Witam, zapraszam na kolejną prezentację mapy do Farming Simulator dwadzieścia pięć. Dzisiaj specjalna okazja, ponieważ prezentujemy Łodygowo, polską mapę, oczywiście w typie europejskim. Autorem tej mapy jest Matlixx, rozmiar mapy to tysiąc sto sześćdziesiąt sześć megabajtów. Mapa ta jest dostępna tylko na P C i Mac. Oczywiście znajdziecie ją na ModHubie, a link do tej mapki znajdziecie w komentarzach. Opis do mapy. Jest to konwert mapy z Farming Simulator dwadzieścia dwa i prezentuje rzeczywisty teren. Co mapa zawiera? Klimat podlasko-mazurski, sto czterdzieści sześć pól plus ziemia do kupienia, łącznie sto sześćdziesiąt farmlandów. Dwie farmy do wyboru w starym i nowym stylu, las do wycinki drzew, nowe tekstury malowania terenu, easter eggs na mapie, polskie tablice rejestracyjne, sześć punktów skupu, punkt skupu wełny, stację wapnowania, handlarz zwierzętami, skup obornika od prezesa, sprzedaż bel, tartak, sprzedaż obornika, warsztat maszynowy, animowane zwierzęta na statycznych farmach, mamy szron na budynkach poprawiony w porównaniu z F S dwadzieścia dwa i dodatkowo kompatybilność z Real G P S Mod. Nie wiem, czy w ogóle ta modyfikacja potrzebuje kompatybilności Farming Simulator dwadzieścia pięć, ale tu jest tak napisane. Rozgrywkę na tej mapce rozpoczynamy na jednym z autobusowych przystanków tutaj na tym, na tej mapce. O właśnie, między innymi na tej, na tym akurat i na innym przystanku znajdziecie znajdźki. Tutaj są takie traktorki. Pamiętam z mapy Zacieczki, której, której autorem jest również autor mapy Łodygowo. Taki jeden ciągniczek, taki jeden traktorek to jest dziesięć tysięcy bonifikaty. Tutaj zauważyłem, że w tym miejscu czasami się robią, o właśnie, takie zatory. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że tutaj ruch uliczny zakręca, jeżeli mi się wida-, wydaje, i zobaczcie, on tak spowalnia zawsze i tutaj się robią zatory. To już zobaczyłem tutaj chyba ze dwa razy taką sytuację. No dobra, yy, tak więc jeżeli chodzi o znajdźki, to jest ich tutaj dwadzieścia, są to takie traktorki. Yy, jedna znajdźka to jest dziesięć tysięcy, jeżeli, jeżeli znajdziecie wszystkie znajdźki, to dostajecie dodatkowo jeszcze dziesięć tysięcy, w sumie fajnie by było dostać więcej, no ale dobra. E, Mapa, jak wcześniej wspomniałem, kolokwialnie mówi się o takich mapach z Reala, czyli trzeba mieć świadomość, co pobieracie, jaką mapę po-, pobieracie. Oczywiście tego typu mapy nie są aż tak dobrze grywalne, jak takie wytworzone właśnie pod standardy farmingowe, ponieważ tutaj chodzi o odtworzenie pewnego klimatu, pewnej miejscowości, tak więc nie będzie tutaj dużo produkcji, pola będą pod jakimiś dziwnymi kształtami, jakichś dziwnych kształtów i w dziwnych kierunkach, tak więc trzeba mieć świadomość, jeżeli pobieracie mapę, w opisie której jest napisane, że jest ta, że ta mapa przedstawia jakąś realistyczną lokalizację. Tutaj jest Mazury chyba i Podlasie. Tak więc, o właśnie, i tutaj doszedłem jeszcze do tej drugiej znajdźki. Wracamy sobie do gospodarstwa startowego, za którym, o którym was, y, y, na którym was za chwilę będę gościł, bo powiedzmy to jest też moje gospodarstwo. Ale tutaj jeszcze tak, to jest ciekawe, bo ja generalnie jak są jakieś takie tablice, to lubię sobie poczytać coś tutaj i fajnie, że na tego typu mapie, gdzie ona tutaj m-, powinna nas też wprowadzić ten klimat, bo tutaj klimat jest najistotniejszy. Tak więc nie wszystko tutaj ma sens na tej mapie, a generalnie dużo rzeczy nie ma sensu tak naprawdę z tego, co ja tutaj zobaczyłem, ale tutaj ma być klimat. Między innymi wiemy, że ktoś tutaj chce sprzedać tuczniki puławskie, waga około stu kilogramów, zdrowe są, chłopaki. <laughs> Jest kościółek, ale to trzeba jechać do Białej Piskiej, bo tutaj teoretycznie chyba nie ma kościoła, chociaż jest chyba na tej mapie. Nie widziałem zresztą. E, tutaj jest ogłoszenie, że nowym s-, sąsiadem, ale to Świdr, a my jesteśmy... Ty, mi się wydaje, że te są, te, te ogłoszenia są takie same jak na, na tej mapie, y, którą wcześniej była tutaj. Jak się, już nie pamiętam, jak się nazywa. Też tutaj autora. I tutaj darmowe korepetycje. Jak są darmowe, to nie są korepetycje i to nie ma sensu, nie? Bo za darmo to w szkole możesz się nauczyć, a jak się nie nauczyłeś, jak musisz zapłacić, to ci ojciec, y, tą wiedzę albo mama szmatą, ścierą, a ojciec pasem wbije dodatkowo, jak zmarnuje pieniądze. No tutaj widać, że do dwudziestego piątego sierpnia, no to zdążę jeszcze opublikować, tak więc załapiecie się. Macie numer telefonu, jakby ktoś chciał, y, w wakacje <laughs> sobie jeszcze pomarnować trochę czasu. Zbiory marchewki są tutaj, jest praca sezonowa dla ośmiu osób. Ciężko będzie aż teraz znaleźć os-, osiem, osiem osób teraz do roboty w Polsce. Dożynki w Świdrach. To też mam takie wrażenie, że to chyba mapa z mapy Zacieczki. Jak chyba taka była ta mapa. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ględzenie. Następnym krokiem będzie wejście na teren gospodarstwa startowego, który jest moim gospodarstwem, tak? Za chwilę was tutaj oprowadzę i porozmawiamy sobie o tym gospodarstwie, tylko rzucimy okiem oczywiście na P D A. No jak, jak wspomniałem, kształty pól są wielce ciekawe. Tak więc pracownik tutaj z giantowskim A I będzie miał problem na pewno, bo kształty są dosyć interesujące, wielkości również są ciekawe, no i kierunki, w których są te pola usytuowane, generalnie też tutaj życzę powodzenia, nie? <laughs> Dla pracownika w niektórych miejscach, zwłaszcza że pola są naprawdę niektóre bardzo małe, na przykład startowe. Mamy niecałe, no, coś koło jednego hektara, bo na starcie mamy tutaj, to jest ile? dwadzieścia sześć arów, tutaj mamy dwadzieścia siedem arów, ale to jest cały land. Nie, to jest pole, a land jest większy. No to z jeden hektar uzbieramy. No, powiedzmy około hektara. W samych farmlandach, nie? Tam jakbyśmy to wszystko zaorali, to wyjdzie jeden hektar. Tak więc trochę maławo.
A widzicie, małe pole są, tak więc tam pracownik, też akurat kto by tutaj na takich malutkich kawałkach puszczał pracownika, albo tutaj. Tak więc nie, nie kompromitujcie się i nie piszcie w komentarzu, e, fajna mapa, tylko że pracownik nie ogarnia. Jak puścicie na osiemdziesiąt dziewięć, no bez przesady. Co tam można robić na tym, nie? Ten pracownik puścisz i zaraz wykrzaczy się, <laughs> tak więc lepiej samemu to zrobić. Ale map, ale pola są ciekawe pod tym względem, jeżeli ktoś lubi właśnie tego typu rozgrywki, bo tutaj są na przykład okopy z drugiej wojny światowej, tak zostały i tutaj o, trzeba to objeżdżać do, dookoła i nie jest to fajne i tak dalej. Tak więc no, to jest właśnie tego typu, to jest tego typu mapa, gdzie tutaj klimat jest istotny, natomiast grywalność niekoniecznie. Tak więc ci, którzy y, używają dużo pracownika, mogą mieć tutaj problem troszeczkę z, z pracownikiem. Tak, bo ten giantowski A I może nie ogarniać klimatu mazursko-podlaskiego. Podejrzewam, że może mieć z tym duży problem. Dużo lasów jest, to jest fajna rzecz. I jedyna produkcja na tej mapie to jest tartak, ale to, o czym wcześniej mówiłem, nie możemy się spodziewać na tego typu mapach, że tutaj będziemy mieli, nie wiem, cukrownię. Niewiele ich w Polsce jest i dlaczego miało być też w Łodygowie, na, na przykład taka cukrownia. Tutaj nawet bocznicy kolejowej nie ma, tak więc ciężko te, curo-, te buraki dowieźć. Zresztą nie wiem, czy tutaj się buraki sieje dookoła, tak więc nie spodziewajmy się również takich rzeczy. A więc tak to się prezentuje ta mapka. Rolnictwo precyzyjne tutaj, o właśnie, coś takiego, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o wsparcie dla rolnictwa precyzyjnego. Jeżeli chodzi o, o dodatkowe uprawy, to raczej tu ich nie uświadczycie, tak jak powiedziałem, tu nie chodzi yy, o to, że, chociaż nie, no w klimacie fajnie by było mieć żyto tutaj, nie? Można by sobie pobrać yy, Agrapfalz, yy, tam już jest wszystko do, wrzucone, tylko wrzucić to w tą mapę. Yy, tak więc kalendarz, uprawy są standardowe, jeżeli chodzi o zwierzęta na, stawie, na starcie mamy tylko chlewik, tak, na naszym gospodarstwie, kontrakty, jest ich dużo, ponieważ jest dużo tutaj pól, są zróżnicowane kwotowo, bo są małe pola i są bardzo duże pola. Widać, że to jest mocno konwert z Farming Simulator dwadzieścia dwa, ponieważ nawet nie ma standardów kontraktów do F S dwadzieścia pięć, więc to też. No i to, o czym wspomniałem, tutaj dostępnych jest tylko jeden tartak i nie ma żadnych produkcji, ale możecie sobie poustawiać jakieś, podejrzewam, pewnie znajdziecie miejsc dużo, gdzie będziecie mogli tych produkcji trochę więcej poustawiać. No więc w sumie jeszcze sprawdzimy sobie tutaj punkty sprzedaży, a tych jest tutaj, z tego co pamiętam, w opisie było napisane, że chyba sześć, tak więc pod tym względem jest całkiem nieźle. Skup zboża u prezesa na przykład jest, tak więc troszeczkę jest tak, wiesz, sielsko. Okej, w tym sensie, że jest nawet i prezes, tak więc cieszymy się bardzo, że jest tutaj na tej mapie prezes. Dobra, to tyle i przechodzimy do maszyn.
Więc to, o czym wcześniej powiedziałem, że tutaj yy, grywalność nie jest istotna za bardzo na tej mapie i może niekoniecznie dobór maszyn też jest sensowny, bo przecież przed chwilą wspomniałem, że tutaj mamy jeden hektar w trzech kawałkach. No maszyny są dosyć duże, fajna tutaj ta, okej. I ja byłem co prawda na Podlasiu i Mazurach, dawno temu byłam, ale górski kozi-, nie, tam górki mogą być, zwłaszcza na Mazurach. Tak więc górski kombajn jest, duży opryskiwacz, jeszcze większy siewnik. Maszyny są naprawdę duże, więc w-, przyczepa również jest, y, fajna. No i ciągnik jest przepotężny, więc wnoszę, że chyba tutaj to jest takie gospodarstwo nastawione na kon-, jakieś kontrakty robienie, czy coś takiego, wydaje mi się. Chociaż takim sprzętem ciężko będzie się władować na jakieś małe pole, no więc troszeczkę tutaj jest to niekoherentne, że małe pola na starcie mamy trzy, takie maluchy, tutaj no są sprzęty duże, ale być może u arto-, u autora mapy albo w rzeczywistości te gospodarstwo tak jest zrobione i tutaj, nie wiem, na usługi jeździmy, mamy kombajn, mucimy tutaj sąsiadom, pomagamy przy siewach również, tak więc może o to chodzi. Y, Jest tutaj przysta-, jest tu jest header i wózek fajny do tego kombajnu i z jednego hektara mamy tutaj bin na czterysta tysięcy litrów. Ale to jest rozwojowe gospodarstwo i w przyszłości będzie tutaj większy, więcej hektarów. Może to idziemy w tym kierunku. Jeżeli chodzi o... O co? O budynek inwentarski, to mamy tutaj chlewnię na pięćdziesiąt sztuk trzody chlewnej, tak więc tak się tutaj prezentuje. Okej. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o te gospodarstwo startowe. Oczywiście trygier snu jest gdzieś tutaj, można się przebrać. Przeskoczyć można od razu do stacji benzynowej. Tutaj pyk, pyk, pyk. Bo u dziadka, dziadek handluje tutaj paliwem. Jakbyś, tylko podejrzewam, że chrzany jest. Przebranżowił się kiedyś, bimber pędził, teraz mówi, zostanie przy akcyzie. <laughs> Bo jeżeli to jest takie, y, taka mapa, gdzie tutaj trzeba jakąś narrację strzelić, no to ja też podczas prezentacji. Tutaj jest y, gospodarstwo dziadka i, i kiedyś, tak jak powiedziałem, akcyzowe produkty sprzedawał bimber, a teraz na starość mówi, że po lasach się już nie chce chować <laughs> i paliwem handluje. Ale chrzci również, chociaż w przypadku bimbru to nie było. To raczej nie chrzcił, no ale to trochę inaczej wygląda tutaj sytuacja. A tu jest, yy, no to nie wiem, kto jest, chyba Mirek jest tutaj. Ale gdzie jest ten dziadek? Bo tutaj miał być dziadek niby. Poszedł chyba w cholerę, na grzyby poszedł. To jest dziadek? No jest dziadek. Gdzie jesteś, dziadek? Dziadek się wystraszył, bo wpadliśmy z kamerą na jego gospodarstwo i zaczęliśmy mówić coś o akcyzie. <laughs> Chyba o to chodzi. Dobra, tak więc tam jest gospodarstwo dziadka. Jeżeli chodzi o inne gospodarstwa, inne istotne tutaj miejsca, no to mamy tutaj składnicę Rolmex, okej, tak to się prezentuje. Czyli co, tutaj jakieś nawozy można kupić, czy jaka cholera, albo coś sprzedać. Dobra, coś tutaj sprzedaje się najprawdopodobniej. I tutaj też się coś sprzedaje, czyli fajnie. Dobra, okej, można sprzedać. Jest biuro nawet. Jest biuro, więc do pani można uderzyć i z nią omówić tutaj warunki sprzedaży i się pokłócić, dlaczego tak mało płaci. Dobra, okej, tędy wyjeżdżamy, fajnie, tutaj jest brama i jest Rolmex. No więc to, o czym powiedziałem, ma być sielsko, anielsko i ma być klimat zrobiony, czyli no jest, jest klimat, bo są polskie nazwy i takie, wiecie, tego typu rzeczy, nie? Zresztą nawet powiem wam, że jest trochę za dużo tego klimatu w tej mapie i jakaś życzliwa osoba może spowodować, że ta mapa bardzo szybko wyleci z modhubu. No niestety, autor trochę po bandzie pojechał, no ale być może.
No i piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
No właśnie, tutaj kilka jest takich elementów, a to przecież jest ModHub i P G trzy. W kilku takich miejscach znajdziemy takie, takie rzeczy, takie monologi, dosyć harsh. One są i z tym, z tym trzeba uważać, bo autentycznie za nie takie rzeczy były ściągane mapy.
No i piorun pier...
Ale być może <laughs> autor lubi żyć na krawędzi trochę.
Matko Boska, mówię, co to?
No właśnie, Matko Boska <laughs> mi się będzie mówił. Dobra. Tak więc tutaj mamy Bena, ale klimacik jest fajny w tym sensie, nie? Fajne są tutaj takie górki, dlatego mówiłem, że ten kombajn górski może niekoniecznie jest tutaj jakimś przesadyzmem wybitnym, bo tutaj jednak trochę ten lodowiec porył, jeżeli chodzi o te tereny. Dobra, my sobie biegamy tutaj, bo generalnie chodzi o ten klimat. Tak, tak jak powiedziałem, ja za bardzo tutaj nie, nie grałem w Farming Simulator dwadzieścia dwa, tak więc chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. No może właśnie, o tak wygląda. Tutaj nic więcej nie ma. Czyli tutaj już chyba, aha, jeszcze do Katie pójdziemy. Katie tutaj sobie można... No Katie taka standardowa, nie? But, y, ten rozmiar buta trzydzieści osiem. <laughs> Standardowy. Tutaj zwierzęta się kupuje, tutaj jest y, y, jej chłopak Walery zza wschodniej granicy przyjechał. E, i tutaj się poznali. Y, ten. On tutaj za pastucha robi. <laughs> Wejś, wejście do tego, do... Y, robię powoli wejście do serii <laughs> Atlas Polski, co nie? Y, no nie, no bo tak rzeczywiście, no tutaj nie wszystko jest tak nas... O, Mlekpol jest. Gospodarstwo hodowlane jest. O, wiecie, fajnie. Bo tutaj rzeczywiście chodzi o ten, o ten nastrój na tej mapie, bo rzeczywiście tutaj te rzeczy nie mają sensu niektóre, które są tutaj na tej mapie. Produkcji za bardzo nie ma. Też tych punktów, no tutaj jest, znaleźliśmy to. Eee, no i teraz pójdziemy sobie do in-, w inne miejsce. E, tu jest ten tartak, który jest jedyną produkcją na tej mapie, ale że ze wszechmiar trafną i ze wszechmiar tutaj potrzebną, ponieważ tych lasów jest tutaj dookoła i o, zobaczcie, jest też ciągnik. Więc dziesięć tysięcy, przy-, przyszliście porozmawiać tutaj, yy, bo przetarcie potrzebuję.
O, ale też wczoraj chyba chlałeś porządnie, skacowany, zobacz te oczy masz. Widzę twój ból istnienia, <laughs> po prostu. <laughs> Wspieram cię w tym. <laughs> Mi też było ciężko wstać dzisiaj. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Czyli tartak jest. U kolesia smutnego byliśmy. Tutaj jest sekcja małych poletek, które odwiedzimy sobie. Ale tutaj nawet rolnictwo precyzyjne próbuje coś zaistnieć. Tutaj nawet. I ścieżki tutaj wywala. I tak jak powiedziałem, do takich, e, takich, e, nie wiem, takich serii, gdzie chcecie coś fabularyzować, jakąś historię opowiedzieć, to nawet taka nierówna droga będzie zajebistym pomysłem, <laughs> za przeproszeniem, bo to sobie wtedy tutaj przyjedziecie, weźmiecie Terrafarm, modyfikację i wyrównacie sobie, nie? No i macie już pomysł na odcinek, nie? E, do, i wrzucić to na, na, na YouTube, nie? Więc tutaj jest takie gospodarstwo drugie. O właśnie, i te mi się bardziej podoba, to gospodarstwo, co nie? W sensie. Okej. Czyli land numer, o właśnie, i w sumie za niewielkie pieniądze będziemy kupowali to, nie? Za sto tysięcy, tutaj standardowo cena jest standardowa, jak na tej mapie wiele rzeczy standardowych jest. I tutaj za hektar farmlandu płaci się sześćdziesiąt tysięcy. Tutaj jest troszeczkę więcej niż hektar, dodatkowo jeszcze zyskujemy, kupując te gospodarstwo, kupujemy jeszcze te pastwisko, więc jest dosyć fajne. Na pięćdziesiąt sześć krów. Więc tylko, że trzeba będzie to jakoś wyrównać, bo się ciągniki będą przewracały, jak będziecie podjeżdżali i, i tak dalej. Może krowa tam nogę złamać i tak dalej, od razu jak będziecie wywo-, wyładowywali. Dobra, tutaj widziałem, to na pierwszym gospodarstwie jest coś takiego. Silos mamy. Spoko. I tutaj jest kolejny silos na czterysta tysięcy. Mamy garażyki. Ok. Tak więc nie wiem, czy tutaj... O, jest taki sad. Nie wiem, czy tutaj jest trigger snu gdzieś. Ale może nie być potrzebny. O, jest tutaj dom, tak więc powinniśmy mieć. A, z tej strony. O, panie. To tam jest nasze gospodarstwo, a tutaj nas, nasza siedziba rodowa. O, to chyba z tego. Z Zamku Królewskiego w Warszawie te klomby ukradzione. <laughs> Nie, no żartuję sobie. O, tutaj kurczę. Nie, no naprawdę powodzi się. Powodzi, zdecydowanie. Zdecydowanie. Dobra. Wychodzimy? A nie, no teraz jak złodzieje nie musimy, bo już jesteśmy właścicielami. A więc, no trochę tego dobytku się tutaj na... zakupiło, panie. Za te sto tysięcy, no to nieźle. Teraz troszeczkę jeszcze dorzucić tego i będzie gicio. A więc tutaj byliśmy. Pójdziemy sobie w to miejsce, bo tu jest y, wielce mówiący handlarz cwaniak. <laughs> Więc cwaniakiem można tutaj robić geszefty. Autentycznie. Klimat jest fajny, dlatego ona waży ta mapa.
Bo tutaj jest yy, i odpowiednio odrapane mury i tak dalej, walące się niektóre budynki. Jak najbardziej jest tutaj tak swojsko, nie? I nawet yy, jakieś ten, prace budowlane, w tym sensie, że tutaj drogę chyba robią i tam yy, najpierw kanalizację kładą. dwudziesty pierwszy wiek, potrzebujemy wreszcie czegoś, czegoś takiego jak kanalizacja, tak więc. I nawet w Łodygowie <laughs> coś takiego będzie powstawało. Tutaj nawet drogę, tutaj sołtys tutaj do-, dogląda, chłopaki drogę <laughs> kładą. A wcześniej gdzieś chyba wi-, widziałem, że gdzieś ruły też położyły. A więc pod tym względem to, no, cywilizacja tutaj trafiła. Jeszcze tylko telefony wam założę i będzie gicio. <laughs> Tak więc pod tym względem jest tutaj fajnie. No fajne są te gospodarstwa. Tak jak powiedziałem, nie spodziewajcie się, że tutaj coś będzie miało sens, ale klimaty są, nie? Zobaczcie. Chciałoby się wsiąść i pojechać, nie? A on tylko stoi. Dobra. Więc tak to wygląda. Gdzieś tutaj widziałem innych, bo tu jest cwaniak, gdzieś tu za cwaniakiem chyba doły, takie wilcze doły kopią. Ale pójdziemy do punktu skupu słomy. Tak się on prezentuje. Fajnie to też wygląda. O panie. Powodzi się tutaj na, ty, na tych Mazurach. Porządnie. Takie sprzęta tutaj są. Ja nie wierzę, żeby z, z roli tylko coś takiego zarabia. Tutaj też czuję, nawet czuję, że chyba jakiś duch czegoś tam puszczy jest też gdzieś pod ladą sprzedawany. Nie, no fajnie to wygląda. Fajnie, fajnie. Okej. Można by tu zrobić jakąś produkcję. Jakąś, coś by można tutaj wstawić. O panie, monitor... Nie, myślałem, że to monitoring, a tutaj jest ten. Wiecie, chyba Commodore. <laughs> Jeszcze. O, tutaj jakieś warzywa, handele, handele. Mm, no tak, tutaj się sprzedaje takie rzeczy. Dobra, ja w sumie takie... Ten budynek z jakiejś innej mapy znam. Tylko nie pamiętam z jakiej mapy. Albo po prostu pomyliłem się. Teraz tak, pójdziemy do Dawida. Dawid ma tutaj hodowlę kogutów, zdecydował się. Mówi, że kury są nudne. O, jabłko ma też. Jabłoń. <laughs> To jest z rajskiego ogrodu chyba. <laughs> Zakormił ją. <laughs> O panie! <laughs> Wiedziałem, że tutaj się jakieś skarby kryją. No, po Dawidzie można było się spodziewać, że tutaj coś takiego będzie miał. No fajne. Tylko że tutaj oliwki ma. To. Zobaczcie, widzicie? To jest oliwki? To jest oliwka?
A, drzewo oliwne. Nie, nie, nie tylko koguty tutaj <laughs> hoduje. I ma nie tylko takie biblijne gospodarstwo, bo ma tutaj jabł- ten yy, rajską jabłoń i ma ten <laughs> pa, i ma, i ma drzewo oli, oliwkowe. Tylko czekam, aż znajdzie się tu jakiś krzak gorejący, <laughs> ale dobra, idziemy sobie stąd. <laughs> Ojej, jaka tutaj droga bidna. O, dzika, dzika zwierzyna tutaj. No właśnie, gdzieś tutaj widziałem, że ruły gdzieś tutaj kładły. O, ryją dziurę. O panie, idziemy stąd. No klimat jest, jest fajny. Tak więc tutaj byliśmy. A, kupno obornika. A, i do prezesa musimy. O panie, no teraz wiem, dlaczego to jest prezes. Wszystko, wystarczy wejść i od razu czujesz. Majestat. <laughs> Od razu. Nie no, zdecydowanie. Nie no, nie no. B G A nie ma. No bo ciężko, żeby było, ale wiecie. Prezes tutaj się rozwinął, tylko jakiś taki nierówny, no nie wiem, tutaj zobaczcie. Tutaj. Albo to jest wyższa, wyższa szkoła jazdy, żeby położyć taką kostkę brukową na takim nierównym terenie, to trzeba mieć skilla, <laughs> żeby, co nie? Tak więc, no to jeszcze też świadczy o prezesie. <laughs> Dobra. Tak więc tak to wygląda tutaj. I teraz tak, yy, coś tu jeszcze ważnego. Byliśmy u Dawida, widzieliśmy, że tam ma taką gospod... O, panie, jakby to jeszcze można było budować, to by było w ogóle. A ten się rozdwoił. Zobaczcie, on jest wszędzie. Wszędzie tutaj, wiesz. A to brat bliźniak tutaj. Przed chwilą tam patrzą, jak drogę robią, tutaj. Dobra. Coś chciałbyś powiedzieć na temat tego sprzętu? E, te gospodarstwo widziałem chyba podobne na tym jest, na Szpakowie coś, nie? E, nie, to chyba tylko podobny taki układ jest, że tu jest ten budynek, później tutaj stoją ta ciężarówka i ciągnik. O, asset powiedzmy. Okej, ale spoko to wygląda. Zobaczcie, ile tutaj... A, to nie wiem, czy to są prezesowe. Podejrzewam, że prezesowe te belki są. Ojej, jak to fajnie wygląda stąd. A górki mają tutaj, mają, mają, mają. Więc trochę tego jest. Tak się prezentuje. Tak jak, jak powiedziałem, mapa ma tego typu, jeżeli jest jakimś odzwierciedleniem jakiejś realistycznej miejscowości, typu właśnie tutaj Łodygowo w jakimś regionie, tak więc ona niekoniecznie z perspektywy grania, takiego czystego grania farmingowego, będzie miała to, co potrzeba i nie szczególnie może być tutaj lekkie, łatwe i przyjemne granie, Ale po prostu jest tutaj klimat, to trzeba przyznać, że jest klimat, nawet trochę za dużo jest tego klimatu, z tym trzeba uważać, bo tak jak powiedziałem, jak tutaj, kurczę, autor mapy komuś podpadnie, to on, e, drogi Giants, na mapie tego a tego, gdzieś tam coś tam mówią brzydkiego. Ściągnij tatą mapę, bo P G trzy i tak dalej, i zgorszenie i porutę robi. A więc tak to jest. Tutaj fajnie to wygląda. Nie, no mi się podoba mapka. Klimacik jest fajny, ale czy ja bym gdzie chciał tutaj grać? No chyba w taki sposób, jak tutaj właśnie przedstawiłem. Swoją radosną twórczość typu, że a, pojechałem tam do, do szwagra i coś tam obaliliśmy, coś tam, o, fajne są drzewa, dwadzieścia dwa. Też jest na plus. Mapy polskie potrzebują polskich drzew, nie? A brzoza jest wybitnie polską, polskim drzewem, nie? Więc tak to się wygląda, tak się to prezentuje mapka łodygowo. Nie miałem przyjemności pochodzenia sobie nawet na tej mapce Farming Simulator dwadzieścia dwa, ale Farming Simulator dwadzieścia pięć jest taka sytuacja, tak więc prezentujemy mapę, jeszcze raz, jak powiedziałem, łodygowo. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą prezentację. Mam nadzieję, że wam ta prezentacja się spodobała. Co sądzicie o tej mapce? I tak jak powiedziałem, jeżeli przeczytacie opis do tej mapy, no to już powinniście wiedzieć, czy wy chcecie na takiej mapie grać, czy też nie. No bo pewne rzeczy na mapach takich realistycznych, no nie są obecne, a wręcz powodują, że taka rozgrywka, jak, o jakiej myślicie, często jest niemożliwa, ponieważ jest tutaj dużo małych pól, te pola są pod jakimiś ciekawymi kątami, o których y, Giants A I za bardzo jeszcze nie wie, jak ogarnąć i później wam wyrysuje takie ścieżki technologiczne, nie wiem po co nawet, no ale no trzeba, trzeba sobie jakoś radzić, no to zostało to wyrysowane, nie? Więc tak to wygląda. Dobra, to tyle, pozdrawiam, Anton.